Witam was wszystkich z tej e, oto zaśnieżonej centralnej Polski. Tak jak każdy kot z miasta Łodzi pochodzi i dwa kwintale pszenicy, o rowerze nie wspomnę, zapłacić trzeba. Tak, my dziś będziemy składać lampę. <laughs> Ale nawiązanie. E, słuchajcie, jesteśmy w mieszkaniu u majstra. Powiem wam, że już nie pachnie tutaj praktycznie remontem. I zaczynamy meblowanko. Patrzcie, mamy tutaj lampę, którą majster dostał od nas w prezencie na nowy początek swojego życia. Miejmy nadzieję, że będzie o wiele lepsze niż dotychczas, jak u nas mieszka. Eee, I w tym momencie dzióbek będzie przechodziła do składania otóż tej lampy, a my z panem majstrem, jako że robole jesteśmy, to przemalujemy tą ścianę. W zasadzie nie przemalujemy, a odświeżymy, bo można by było ją teoretycznie spróbować przetrzeć, bo to jest farba ścieralna.
Ja przetarłam, ale to nie da.
E, aczkolwiek powiem wam szczerze, że ona wymaga jeszcze jednej warstwy e, do przemalowania, bo gdzieniegdzie ten turkus jeszcze po prostu przebija e, jaśniejszym spod spodu, więc no niestety, ale na trzy razy przemalować trzeba. Na szczęście mamy farbę, więc nie stanowi to problemu. Jest tu w miarę czysto, ale mam jeszcze trochę e, kurtyn, więc sobie zaraz pozaklejam tutaj nasze listwy i malujemy. Tak więc y, my przygotowujemy ścianę, a szefowa zaprasza was na krótkie chwile ze składaniem lampy.
Ja powoli już zaczynam się czuć tutaj jak w domu. Proszę zobaczyć.
Dobrze.
Znaczy się, że tu jest jak w domu, a nie na budowie, bo ja swój dom to mam, nie? Proszę bardzo, pilot jest, telewizor wisi, już tutaj film jakiś włączyliśmy, żeby sobie umilić czas schnięcia. Lampa nam tutaj świeci. No, niech mu świeci nad głową. Proszę, proszę dalej. Ściana już nam zdążyła się zjednolicić, także powiedziałem wam, że my ją po prostu odświeżymy. Także wygląda jak przedtem, tylko nie, nie widać kurzu. E, no i co? Tutaj jeszcze majster będzie chciał sobie jakiegoś plakacika walnąć, jednego, drugiego. Jakby ktoś chciał majstrowi plakat wysłać, to zapraszam.
Taki z zadupiem najlepiej.
Nie. Stało z zadupiem albo z czymś, albo on lubi stare filmy. No o, plakat, jakby ktoś miał oryginalny plakat z misiem, no to my z chęcią tu go powiesimy.
Miś.
Z misiem, no.
Z misia.
Z misia. Taki, przepraszam, taki film był kiedyś, bo to może oglądają, chociaż myślę, że nie, nie oglądałem nas młodzież za dużo przynajmniej.
Nie z misia.
Ale był kiedyś taki film Stanisława Barei, Miś. I plakaty z tego filmu są bardzo poszukiwane. Ciężko zdobyć, a jak ktoś ma, to chce chore pieniądze. My zadowolimy się nawet reprodukcją.
Więc tu by pięknie jeden albo tu, albo tu plakat wyglądał. Jakby ktoś chciał wysłać, to w opisie jest y, adres. <laughs> By the way.
No bo ja szukałam misia i nie ma nigdzie takiej reprodukcji.
No. Seksmisji jest u nas, a z misia, z misia nie ma, z misia jest ciężko. No i proszę, a to wam jeszcze pokażę, co tam zrobiliśmy ostatnio, bo może nie zauważyliście. Majster pozazdrościł nam zegara i proszę bardzo, zegar wjechał.
O.
Tak więc już na pewno nigdy nie będzie e, tutaj się spóźniał, zawsze będzie wiedział, że jest akurat odpowiednia godzina na odpowiednie rzeczy i tyle. Siedzimy na razie na takim blacie roboczym, bo, e, no bo czekamy na naszych, kurczę, tutaj stolarzy, aż nam wystrugają ten blat niczym Geppetto Pinokia, ale...
A będą coś strugać jeszcze do nas?
A tak, będą coś strugać, także... Ale na dwa tysiące dwudziesty pierwszy kalendarz już jest. O, bym go zawiesił, ale ktoś ten śrubę wy-, wyrwał. Także już jest. Terminy wolne. E, proszę bardzo. E, tu się od razu pochwalę. O, e, także majster dostał e, deskę do swojej nowej kuchni. Deska przyjechała od firmy Globalo i przyjechała bagatela nie z samą deską i opakowaniem, tylko przyjechała z okapem, który wjedzie tutaj e, do niego nad kuchenkę gazową, więc będzie miał okap. Od razu powiem, że to nie jest okap taki zwykły, tylko to będzie pochłaniacz, aczkolwiek on chyba też opcję zwykłego okapu ma, ale trzeba pamiętać, że jeśli ktoś jest w blokach, to nie wolno podłączać się do e, tutaj kratek wentylacyjnych, bo to jest surowo zabronione i tego się trzymajmy, przecież nie chcemy smrodzić sąsiadom kotletami. Więc będzie miał piękny pochłaniacz, z czego na pewno wy będziecie widzieć, jak to e, instalujemy, ale e, on tutaj już jest u nas w pudle i my go już żeśmy rozpieczętowali, żeby zobaczyć, czy w całości do nas dojechał e, przez kurierską firmę dostarczony i powiem wam, że jest kozacki. Tak więc e, będzie to na pewno pięknie stroił, jak już tu wszystko dojdzie. Ja w ogóle powiedziałem majstrowi, że tutaj w tym miejscu to by mu się przydał taki jeszcze reling na bibeloty, e, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. Majster myśli, żeby się meblować, jakieś tutaj na pewno e, stół i krzesła wiadą, więc jeszcze może jakby co to was zabierzemy na drobne zakupy. Nie wiem, na czym żeśmy skończyli ostatnio. Ale ciąg dalszy przeprowadzki majstra. I powoli już tutaj zwozi swoje rzeczy. Zobaczcie, że wjechały jakieś tutaj ciuchy, fotałaszki, miski na chipsy, na huczną imprezę zakończenia budowy, znaczy się remontu.
E, I jako że majster w końcu ma swoją sypialnię, w każdej szanującej się sypialni singla nie może zapom- nie może zabraknąć telewizora.
Nie gadaj, też byś chciał.
Ale nie mamy. <laughs> I dlatego też tutaj została przygotowana ściana pod telewizor. E, tu nie na środku tej ściany, z racji tego, że łóżko będzie tutaj z boku. E, łóżko, które majster sobie e, pewnie zakupi, e, to będzie metr sześćdziesiąt na dwa. Takie już wiecie, przyszłościowe, rodzinne, tak zwane, nie? Na Kryśkę, Jaćkę albo Staśkę. E, jak przyjdzie mu z nią dzielić łoże. I co? No żeby tam nie było wieczorami smutno, no trzeba będzie po po pogapić się szkiełko. Więc yy, zakładamy. Zakładamy telewizor. Może telewizor to nówka sztuka nie jest, ale telewizor jakże sentymentalny, moi drodzy, bo jest to plazma pioniera, pioniera, jak niektórzy mawiają, którą żeśmy zakupili jakieś cztery lata temu albo pięć już lat temu w Holandii. I od Holendra dodatkowo dodam. I to jest plazma. Ma bardzo piękne kolory, w szczególności czerń. I powiem wam, że na tym telewizorze obraz jest o wiele, wiele lepszy niż właśnie na tych nowych L C D-akach, w szczególności na przykład na tym, który my mamy, bo tam po prostu z racji tego, że jest L C D, to ta czerń jest słabo osiągalna, wyciągalna, czy coś. Trzeba by kupić jakiegoś OLEDa pewnie za sześć albo siedem koła. A ten telewizor kosztował, z tego co się nie mylę, albo pięćdziesiąt, albo sto euro, ale powiem wam, że się przydał. Więc dziś będziemy go tu montować. Ty, a masz pilota od niego?
Nie.
Poczekamy, aż go umyję i tu zaraz ustalimy, gdzie będzie zawieszony i jedziemy. Jak będziemy przyczepiać telewizor? Majster to tak sobie wyliczył, bo już miał ten telewizor, także wiedział, jak to będzie mniej więcej wychodziło. Eee, I tak. Tu mamy nasze gniazdo. Gniazdo nie będzie centralnie za telewizorem, tylko będzie tutaj z boku schowane. Na tyle ten stojak odsuna, odsuwa nam od telewizora, ten, znaczy od ściany ten telewizor, że wszystkie przewody się tutaj pomieszczą, więc szynę zamontujemy sobie o tutaj, czyli telewizor, no widać, że będzie teoretycznie prawie na środku, aczkolwiek ta ściana i tak będzie nieużywana, bo nie można tutaj postawić niczego, bo będzie łóżko miało ponad dwa metry, sam materac ma dwa metry, plus jeszcze tutaj zagłowie, bezgłowie, e, więc wiecie, tutaj mamy tak naprawdę przejścia, zostanie nam około metra, żeby tutaj sobie przejść. Telewizor trochę nam zajmie, więc będziemy mieli z osiemdziesiąt centymetrów. Szafki żadnej wiszącej, e, znaczy stojącej, nie zrobimy, bo będzie taki wąska kiszka i trzeba będzie się przepychać.
Ale, ale, powiecie, że stary telewizor, po co takiego grzmota instalować? To ja wam powiem, co następuje. Proszę bardzo. Specjalnie do tego telewizora my też taki żeśmy sobie za, za, za...
To nie jest reklama, my kupiliśmy to na Allegro.
No co ty?
Bo to reklama Allegro!
My friendy dały.
E, I teraz tak.
<laughs> Na pewno.
My będziemy instalować w nim Mi Boxa Sticka. O tyle jest to fajne. No, pilot to jak w każdym Mi taki mały, nie? Ale zobaczcie, całe nasze urządzenie, cały nasz dekoder zajmuje dosłownie tyle. Dostajemy w zestawie tutaj ładowarkę, która w ogóle idzie w zapomnienie, bo nasz telewizor ma podłączenie pod U S B i tam będziemy go zasilać. Ten mini, mini Mi Box różni się od starego Mi Boxa, którego majster też ma w tamtym pokoju. No tym, że to musi nam no stać, tak? No teoretycznie też możemy go za telewizorem schować, ale widzicie, że różnica w wielkości jest e, kolosalna. On się...
I w cenie też.
Ten jest na zasilacz.
Ten, a, do tego to trzeba jeszcze podłączyć po dwieście trzydzieści, tak więc jeszcze potrzebujemy dodatkowego zasilania. O tyle fajny ten byłby, gdyby zasilanie sobie czerpał z H D M I. Nie wiem, czy jest to w ogóle możliwe, ale chyba nie, bo tutaj zasilanie musimy pociągnąć z naszego U S B. Teraz jak to wygląda, już wam pokazuję. Bierzemy sobie nasz przewód przedłużający. Równie dobrze moglibyśmy go od razu sobie wtyknąć w, w telewizor, ale jeśli by było niedogodne przejście, to mamy taką przedłużkę. O, powiem wam, że bardzo fajne urządzenie. Ono się różni od tego Mi Boxa tym, że chyba tutaj po prostu e, nie uciągnie nam obrazów cztery K.
Tak?
Ale to ma rezolucję chyba e, nawet nie Full H D, tylko H D, także dziesięć osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, więc tym się w ogóle nie przejmujemy, a za e, cztery K trzeba dodatkowo płacić na Netflixie i wszystkie te filmy idą w H D R-ze, gdzie nagle ten klatkarz jest przyspieszony i to wszystko wygląda z dupy. To nie oglądamy. Nam nie potrzeba, aż takimi kinomanami nie jesteśmy. Dobra, i co dalej? Tutaj trzeba zerwać tego. Mogę zerwać już?
Mhm.
Zrywamy tego, tu sobie wtykamy nasz zasilacz. Ok. I teraz, proszę bardzo, jak w szybki sposób ze starego grzmota zrobić sobie smart home'a w domu. Szukamy, czy to ma w ogóle takie wejście. Ma takie wejście. To sobie go tu cykniemy, proszę bardzo. I... A ma to U S B?
Ma.
Okej. Okazuje się, że telewizor majstra jest na tyle przedpotopowy, że nie posiada e, wejścia U S B, to go z telewizora nie podładujemy, ale na szczęście mamy tutaj gniazdo na dwa wejścia, więc podłączymy sobie go do gniazda. Jeśli ta ładowarka będzie za bardzo nam wystawać, to ja mam jeszcze taką ładowarkę od razu giętą, gdzie się podłącza od, od dołu i będzie, jak to mówią nasi przyjaciele ze wschodu, harszo. Tak więc ja jeszcze tylko zobaczę, czy on nam bezpośrednio tutaj się wepnie. Czy tutaj wyda nam to? Czy wyda nam to? Wyda nam to. I pro-, proszę zobaczcie, nie? Teraz załóżmy, że telewizor ma jeszcze U S B K. Tu sobie wpinacie pod U S B i macie Smart T V w, w prawie... Ile to jest? dwa tysiące dwunastoletnim telewizorze.
Dwunastoletni.
Dla w ogóle takiej ciekawostki telewizor został wyprodukowany w Wielkiej Brytanii. Pozdrawiam królową. Jak widzicie, telewizor wisi. No niestety chciałem dobrze, wyszło jak zwykle, kable widoczne. Ale na krótką chwilę zobaczcie, jak tutaj wyszło nam nasze sprytne. Poczekajcie.
E, widać, nie włączę.
Tak? Dobra, teraz widać lepiej.
No, nie, nie powiedział.
Okej. Tak więc tutaj z boku jest do wszystkiego dostęp, można włączać, wyłączać. Mówię tutaj takie zaginane, ja to, ja to gdzieś mam, to mu dam, a co tam? I włączyłem telewizor, bo oczywiście pilota też żeśmy zapomnieli zabrać, ale włączyłem go tu z boku jeszcze, ten telewizor ma taką funkcję na szczęście. I trzeba sparować e, naszego Mi Boxa, dobrze mówię?
Tak.
Dobra.
Pilot na Bluetooth.
A właśnie, to nie trzeba, nie trzeba celować w nim w telewizor. To jest faj-, to jest fajne, że nie trzeba celować w telewizor. Ustawiamy sobie język.
Region Polska. Generalnie to Majster zaczął właśnie te Mi Boxy y, testować, bo tak samo w tamtym telewizorze, y, który mamy, też go żeśmy sobie kiedyś kupili, jak do Holandii jechaliśmy akurat i go zabraliśmy, a kupiliśmy go w Polsce. To był jeden z pierwszych smartów. E, natomiast tamten telewizor już nie ma update'u żadnego i na przykład YouTube na nim w ogóle nie chodzi, a inne e, jakieś aplikacje po prostu na tamtym to chodzą jakby chciały, a nie mogły, więc no najprostszą sprawą, żeby się nadal cieszyć oglądaniem, nie wiem, no choćby YouTube'a w telewizji, było y, kupienie właśnie Mi Boxa i w sumie najtańszą. Ile ty wtedy za tego Mi Boxa żeś zapłacił?
Chyba dwieście pięćdziesiąt złotych.
A ten ile kosztował?
sto pięćdziesiąt.
No właśnie. Pominę, to sobie później to wszystko po, po, porobisz. Dobra. Tutaj hasło. No to poczekajcie, skonfiguruję i do was wracam. My jesteśmy już po konfiguracji. Zobaczcie, nawet możecie własnymi oczyma zobaczyć, że telewizor wisi równo. Taka anegdota, jak go żeśmy parę lat temu pierwszy raz tutaj zawieszali na tych wieszakach. Nie wiem, czym my żeśmy to wiercili, ale tam chyba przywaliliśmy z cztery albo pięć dziur i na żadnej nie trzymało. Bo nie mieliśmy takiego sprzętu jak dzisiaj, a inaczej, sprzęt może był, ale nie było wiedzy. No, zobaczmy, jak to działa, czy to chodzi w miarę szybko. Szybko się poinstalowało. O, proszę, pierwszy film, który nam się wyświetla. Zobaczymy. Widzicie tego pana? Jeśli on w tym telewizorze się pojawia, to znaczy, że musi być dobrze. Tak więc akcję telewizor uznaję za zakończoną. Majster ma starego gruchota, ale przynajmniej na nowych bebechach. Tutaj sobie niech leci, nabijamy wyświetlenia, a ja zapraszam do kuchni, znaczy do, wróć, do łazienki. Tutaj proszę, szyba została przez szefową już wyczyszczona, tak więc teraz e, możemy się bezkarnie przyglądać niczym, e, kto to był ten taki? Narcyzi, którzy są w siebie zapatrzeni. Halo, halo, hop, hop. Jak to się mówi, przyszłem, bo chamstwa nie zniesę. Jesteśmy w łazience, proszę bardzo, dzióbek pucuje chromy. I jeśli byście chcieli, żebym puścił trochę zimnej wody na główkę, to piszcie w komentarzach.
Masakra, co to było. Nie.
<laughs> Dobrze, moi kochani, w dzisiejszym odcinku praktycznie to już wszystko. My powoli będziemy się niestety z tą e, tutaj naszą robótką z wami żegnać. Jeszcze pewnie pojawimy się na montażu blatów w kuchni i zrobimy jedno wielkie podsumowanie na sam koniec, ile to wszystko kosztowało, ile to trwało, ile piw żeśmy przez ten czas remontu wypili.
Jeszcze będzie montaż okapu, montaż y, stołu z krzesłami, R T V-ki, Podsumowanie kosztów. Jeszcze ten fajny odcinek będzie taki podsumowujący.
No to widzicie, ja już chciałem was spławiać, a tu jednak jeszcze was za zapraszamy, tak więc my się żegnamy.
Jeszcze trochę pomęczymy.
Teraz będziemy pucować złote klamki, a jak pan majster sobie pójdzie, to my z Dziubusiem je wykręcimy. Dzięki, pozdrawiam i do następnego. Pa, pa! Jeszcze tak szybko na sam koniec tego odcinka. E, słuchajcie, mamy, e, wyłoniliśmy w zasadzie zwycięzcę naszego konkursu, do którego powędruje odkurzacz. Tak naprawdę było nam strasznie ciężko. Nadesłaliście masę pozytywnych komentarzy, naprawdę świetnych i tak naprawdę chcielibyśmy wam wszystkim te odkurzacze rozdać, no ale małe rączki przysłały tylko jedną dodatkową sztukę i niestety musi pójść w jedne ręce. Tak więc słuchajcie, e, wyłoniliśmy jeden komentarz, jednogłośnie w czwórkę. Nie zapominajmy o naszym piesku, także wygrał Marek Saks albo Seks, w zależności w jakim kraju wypowiadamy. Tak więc e, tutaj widzicie gdzieś ten komentarz, szefowa to ładnie wrzuci w postprodukcji. A tobie, Marku, prosimy bardzo o kontakt z nami na wiadomości prywatnej, ewentualnie na naszego maila. Podeślesz nam swoje dane, a my tam spakujemy e, co trzeba i do ciebie prześlemy. No, tak więc
Ja jeszcze raz bym chciała Wam bardzo podziękować. Naprawdę miło mi się czytało te komentarze. E, fajnie było wiedzieć, o, skąd do nas przyszliście, dlaczego z nami zostaliście. Naprawdę było mi bardzo, bardzo miło i mega ciężko było wybrać jeden komentarz. Naprawdę byśmy chcieli wybrać wszystkie, no ale niestety nie mogliśmy. Mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości będą kolejne konkursy i że będziecie mieli jeszcze szansę.
pamiętajcie, będziemy o to zabiegać i jeśli tylko będziecie chcieli do nas pisać, to będziemy je robić.
Tak.
Dzięki, teraz to już wszystko. Bye, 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 bye.